Proszę Państwa, jesteśmy w budynkach Międzynarodowych Targów w Łodzi. Odbywają się tutaj targi FilmVideoFoto. Jesteśmy teraz w największym namiocie tutaj na tych targach, namiocie firmy Sony. Przedstawiam Państwu eksperta do spraw technicznych Sony, pana Rafała Wylegałę.
Witam.
I opowie on nam o na- najnowszych produktach prezentowanych tutaj na tych targach.
Na tegorocznych targach pokazujemy mnóstwo nowych produktów. Takim największym wydarzeniem jest to, że pokazujemy po raz pierwszy w Europie mock-up naszej najnowszej pełnoklatkowej lustrzanki, która będzie miała rozdzielczość ponad dwadzieścia cztery miliony pikseli. Ale drugim najważniejszym dla nas produktem jest to, co tutaj widać na szyi. O, proszę bardzo. To jest lustrzanka Alpha trzysta pięćdziesiąt i największym, największym plusem tego aparatu jest to, że dysponuje podglądem na żywo, czyli tak zwaną funkcją Live View, bardzo popularną, przy zachowaniu bardzo szybkiego systemu autofocus. System autofocus pracuje na Live View dokładnie tak samo szybko, jak bez tej funkcji.
A może pan nam zdradzić, po co ta kolejka tutaj na ladzie elektryczna?
A ko-, ko-, kolejka... E, gdzie ja mogę mówić, tak? Kolejka to jest e, mój osobisty pomysł, dlatego że byłem w ubiegłym roku e, po raz kolejny w Japonii, w Tokio, e, a Live View w Alfie trzysta pięćdziesiąt, którą tutaj trzymam w ręku, czyli ten podgląd na żywo, cechuje przede wszystkim szybkość działania. I to jest coś, co go bardzo odróżnia od innych lustrzanek na rynku. A najlepiej e, szybkość działania testować na szybkiej kolejce. Shinkansen, czyli taki bullet train, coś jak T G V w Europie. Jest to e, pociąg, który kojarzy się z szybką pracą, e, z, z szybką jazdą, a ten aparat potrafi to rejestrować. I przetestowaliśmy to i faktycznie jest to najbardziej przekonujący przykład, że to działa. Fotografowanie Shinkansena Alfą trzysta pięćdziesiąt.
Dziękujemy panu bardzo.
Dziękuję bardzo.